Chłopak i mu maczetami zaczął napierać. A to nawet nie były maczety, tylko jakieś tępe te.
Co tępe?
Jakieś noże tępe takie duże. Nie mam pojęcia, co to było.
Co z OnlyFansem Fagaty, ludzie pytają.
Dobra, słuchajcie, OnlyFans. E, sprawa wygląda następująco. Ja do, doinformowałam się i e, ja już mam od e, roku, roku tworzę swoją kolekcję kosmetyków. Zaczęłam ją robić, kiedy wyszła pierwsza kolekcja i się dobrze, dobrze poszła, to zaczęłam już projektować drugą. I to był rok pracy, mam kontrakt na to. I dowie- dowiedziałam się, że sklepy nie chcą wprowadzać e, produktów dziewczyn, które mają OnlyFansa.
I zakazują.
Tak samo robię jeszcze jakiś jeden produkt i no ten sklep się nie zgodzą się.
No, ale to zobacz. Ja zakładam OnlyFansa, więc będziesz mógł, bo to, mówisz, że nie chcą y, robić produktów dziewczyn, które mają OnlyFansa. A ty nie będziesz miała swojego, tylko będziesz publikowała u mnie.
Tak, jeszcze ten się zabierał sto procent i
Nie, nie sto procent, win-win.
<laughs> ja pierdzielę. No, ale nie, ale...
<laughs> Ogarnięte.
Mm, i, i jest jedna influencerka, która, e, która już miała praktycznie dopięty na ostatni guzik jeden projekt, założyła OnlyFansa i skancelowali wszystko. Do takiego stopnia.
A może powiedzieć kto?
Nie, nie mogę powiedzieć.
Bo żadna influencerka większa nie ma.
Możemy wyłączyć głos, to ci powiem.
Y... No dobra.
Jedna ma.
No dobra, no było jednak coś takiego.
No. <laughs>
No dobra, oglądamy materiał.
Dowiedzieliśmy się, jaki był